Cześć, siema mistrze, witam Was w kolejnym odcinku w ten niezmiernie upalny dzień, który dzisiaj po prostu mega, mega męczący. Jednocześnie, tak jak ostatnim razem, zachęcam Was oczywiście do subskrybowania kanału, do rzucania łapek w górę pod tym filmem, pisania komentarzy. Jeśli zbierzemy czterysta łapek pod tym filmem, to myślę, że nie za tydzień, a za dwa będę w stanie Wam nagrać ciekawy odcinek o naprawdę mega, mega ciekawym silniku z fajną historią sportową. Przypominam również o kodzie rabatowym w wysokości dziesięć procent na cały asortyment na sklepie gmoto kropka p l. Kod to skinder dwadzieścia trzy. Więcej informacji na ten temat znajdziesz w opisie filmu. Temat dzisiejszego odcinka to mega duże zmiany na warsztacie, tak przynajmniej moim zdaniem. Zanim Wam pokażę, o co biega, to Wam powiem kilka słów. Powiem Wam kilka słów takich, że uważam, że to jest gdzieś pewnie o dziesięć lat za późno. No ale dobra, to takich parę bardzo <laughs> ogólnikowych słów. No ale dobra, tak to wygląda, panie, panowie. Mój warsztat, garaż przeszedł, no taką bym powiedział, sporą zmianę. Co prawda jeszcze temat jest w trakcie, bo temat jest, jest świeży, temat jest w trakcie. Nie mam jak nagrać, jest to tak ciasno, że nie, nie mam szerokokątnego obiektywu. Dokonałem zakupu, który powinienem dokonać już dawno temu. No ale krótko mówiąc, poszliśmy w sprzęt ciężki, sprzęt moim zdaniem niezbędny. I jeśli się mylę, to, to poprawiajcie od razu w komentarzach, bo nie jestem specem, a jakby tutaj otabliczkowanie tego, tego sprzętu też, też nie, nie jest kompletne, a zresztą nawet jak gdzieś coś jest, to nie wiadomo, na ile to jest oryginalne. Tokarka T U S dwadzieścia pięć, jeśli się mylę, niech ktoś od razu sprostuje, podpowie. Jest to tokarka uproszczona, szkolna, nie ma tylu wszystkich mega jakichś tam bajerów. Co T U M dwadzieścia pięć, którą bardzo chciałem sobie kupić, ale jakby wszyscy ją, no jest ciężko, tak, to dostać. Nie mówię, że, że nierealne, ale, ale no generalnie jest to T U M dwadzieścia pięć, jest to sprzęt mocno rozchwytywany, mocno gdzieś tam ludzie go szukają, chcą różny stopień wyeksploatowania. No jest to nie do końca to, co chciałem, ale jest to, myślę, że jest to fajna, kompaktowa maszyna, nieduża, lekka. Najważniejsze, że jej stan jest naprawdę niezły. <clears throat> Jest to maszyna, która jest na chodzie, jeszcze tak powiedzmy, bo za chwilkę przejdziemy do innych rzeczy. Maszyna jest na chodzie, jest sprawna. U gościa, u poprzedniego właściciela sobie ją używaliśmy i tego zakupu dokonałem przez przypadek. Jeśli chodzi o zakup tokarki, to od lat chodziła mi gdzieś tam po głowie, jednak nigdy nie było czasu, żeby się tym zająć. Jest to troszeczkę cięższy temat niż zakup, zakup motocykla czy motoroweru. Jest to troszeczkę grubsza akcja. Druga sprawa to jest oczywiście miejsce, które tutaj mam do dyspozycji, którego jest bardzo, bardzo mało. Jest to <laughs> naprawdę ciasno, więc, więc to też taką decyzję odwlekałem. A trzecia sprawa to jest taka, że gdzieś te prace zawsze zlecałem. Nie były to jakieś mega, że tak powiem, zaangażowane, ale tu z czasem po prostu idą coraz, coraz inne jakieś tam potrzeby, które trzeba po prostu gdzieś tam realizować, jeśli chodzi o naprawę czy swoich, czy, czy klientów, tak. Tutaj też chodzi o terminy, chodzi o jakość tych usług, które są wykonywane gdzieś tam na zewnątrz i kolejna sprawa to też oczywiście terminy, bo te terminy też później, jak podwykonawca, że tak powiem, leży, no to ja później leżę jeszcze bardziej, dużo, dużo bardziej. Tak jeszcze z prywatnych anegdot, to tokarka to było marzenie mojego dziadka, który niestety już nie żyje.
E, bardzo przez te wszystkie lata marzył o zakupie tokarki, jakiejkolwiek. To były takie czasy, wiadomo, gdzieś tam lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, no dziewięćdziesiąte to już może nie, ale e, ktoś mu obiecał tą tokarkę z jakiegoś tam ze szkoły czy z zakładu, że odsprzedadzą mu, no niestety nie odsprzedali. Zbudował swoją tokarkę gdzieś tam z szyny kolejowej czy z teówki i ja na tej tokarce polerowałem sobie piasty od W S-ki. Niestety sprzedaliśmy ją po prostu. Ona dla mnie i tak była, może wartość sentymentalną miała, ale była nieużywana, dlatego po prostu trafił się klient i ją sprzedaliśmy. Mam nadzieję, że komuś to będzie po prostu służyło do tego, co on tam robi. <clears throat> Sorry. Dziadek był stolarzem i po prostu taka mu wystarczała. No i nigdy takiej tokarki nie kupił. Mój ojciec i, i jego brat, jakby oni szli w elektronikę, w automatykę przemysłową, to ich jakby tutaj żadna obróbka nie interesowała, tak więc ten temat tokarki po tylu latach się pojawił w rodzinie i tak więc można powiedzieć, że po bardzo wielu latach ja spełniłem marzenie dziadka, to tak między nami. Jest to maszyna szkolna, uproszczona, przynajmniej takie informacje uzyskałem od sprzedawcy i od um, gdzieś tam na internecie coś tam trochę grzebałem, ktoś mi też podpowiedział, kto na podobnej kiedyś gdzieś tam działał. Nie ma nie wiadomo jakich bajerów, nie ma posuwu poprzecznego. Na oględziny zabrałem znajomego, który już jest teraz na emeryturze, ale, ale praktycznie całe życie przepracował na tokarkach. Jej stan ocenił na, na przyzwoity, na niezły, że nie jest zużyta <clears throat> i że do garażowego gdzieś tam użytku na początek się nada. No i też może i dobrze nie jest mega skomplikowana, bo przynajmniej będzie mniejsze prawdopodobieństwo, że mnie zabije, nie? Tak więc yy, tak to wygląda. Niestety nie ma szczęk zewnętrznych. Yy, nie ma szczęk zewnętrznych. Brakuje też jakichś kół do, yy, tutaj do posuwów. Coś tam jest, jest też szkieł. I historia tej maszyny jest taka, że go... A, w sumie opowiem wam, jak w ogóle do tego doszło tutaj, do tego zakupu. Szukałem sobie wiertarki stołowej na O L X-ie. Zależało mi na wiertarce nie W S piętnaście, tylko na W S D szesnaście lub podobnej. Ze względu na to, że po prostu są lepsze, sztywniejsze, większe, fajniejsze. No i powiem szczerze, że nawet idzie je złapać w lepszej cenie niż W S piętnaście, którą można za przeproszeniem włożyć do W S szesnaście i ją przewiercić na wylot. Takie jest moje zdanie. A pracowałem na obu, <laughs> także mam wrażenie, że W S D jest lepsza. I znalazłem sobie taką wiertarkę gdzieś tam na O L X-ie bodajże mnie skądś, nawet niedaleko, tu w miarę lokalnie, chyba sześćdziesiąt kilometrów. Gość miał wystawioną, ten stan tej, stan tej wiertarki jest taki sobie, wymaga troszeczkę pracy. Oczywiście kupiłem ją, nie będę jej pokazywał, <laughs> ale ją kupiłem. Wymaga trochę pracy, ale myślę, że za cenę naprawdę, naprawdę niezłą. Nie będę tej ceny podawał, bo niezła cena to jest też, że tak powiem, dżentelmeni o pieniądzach nie mówię, ja dżentelmenem nie jestem, ale to chociaż będę tutaj zgrywał. Cena była na tyle niezła, że po prostu ją wziąłem. I w momencie po prostu, kiedy tam u gościa się dogadałem, obejrzałem sobie ją, powiedziałem, że biorę, tak, miał, miał drugie ogłoszenie z tokarką stołową, to nawet chyba nie T S A może to była jakaś naprawdę malutka, niewiele większa niż Zuch, którego no, używam jeszcze.
Zapytałem, czy mogę obejrzeć tą tokarkę. On powiedział, spoko, nie ma sprawy, ale którą? Tą małą czy tą dużą? Ja mówię, nie, no tą, co pan ma wystawioną. A to chodź pan, do, to, a dużą pan ma? No, odkrył plandekę, stoi. Ta tutaj. No i gość mnie zainteresował, cena była też moim zdaniem ok. Dodatkowo powiedział, że zajmie się kwestią transportu. Ja jedyne co będzie na mojej głowie to tutaj rozładunek jej zorganizować na miejscu. Cena, którą podał sprzedawca, moim zdaniem była ok. Dodatkowo ją jeszcze stargowaliśmy. Po prostu powiedział, że ze względu, że biorę, że biorę, po prostu ze względu na to, że biorę od niego wiertarkę, to tą cenę mi opuścił i później jeszcze opuścił trochę później i zgodził się na ten transport. Myślę, że ogólnie wyszło to całkiem nieźle cenowo. Ale nie będę tej ceny podawał, bo to wiadomo, dla jednych to jest dużo, mało, nie wnikam, to jest jakby tam inna sprawa. No i geneza tej maszyny jest taka, że dostali ją w rozliczenie, gość kiedyś pracował na tokarkach i po prostu ją troszeczkę tam poodświeżał, odnowił, zmienił jakieś tam łożyska, pierdółki, odświeżył ją, no i po prostu miał ją wystawić, ale jej nie wystawił po prostu, bo nie zdążył. W momencie, kiedy ja przyjechałem po tą wiertarkę i tutaj ją, że tak powiem, sobie obejrzałem tak wstępnie i widział, że jestem zainteresowany, zgodził się po prostu wstrzymać publikację gdzieś tam ogłoszenia te parę dni. Ja w międzyczasie sobie tutaj to przemyślałem, skontaktowałem się ze znajomym, który, który zgodził się po prostu ze mną pojechać i sobie to obejrzeć. Z tokarzem oczywiście, bo ja to wiadomo, jestem wytrawnym tokarzem. <laughs> Także skorzystałem z wiedzy kogoś, kto pewnie ze czterdzieści lat pracował gdzieś tam z różnymi tokarkami. <clears throat> Sorry, coś mnie tam kłaczek męczy. I sprawa wyglądała po prostu tak, że pojechałem z nim, on sobie tam zatoczył, coś obejrzał, posprawdzał, pomacał, pogadał z facetem, no i stwierdził, że, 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 że stan jest przyzwoity i że to się tam nada do jakiejś tam nauki spokojnie i, i tyle. No i dobiliśmy targu, maszyna została przywieziona tutaj. Ja bodajże około tygodnia, czy może dziesięciu dni cała akcja trwała, w sensie tak od momentu gdzieś tam zakupu do, do przyjazdu, ale mowa o tokarce, tu wylądowała jeszcze, jeszcze frezarka. Frezarka Cegielski typ F U jeden A, rok produkcji sześćdziesiąty, czyli naprawdę już zabytek. I geneza tej maszyny jest taka, że ona jest w moim posiadaniu od około chyba dziesięciu czy dwunastu lat. Tak, kupiłem ją za cenę złomu od znajomego ojca, właściwie to trochę pokątna historia, to należała do znajomego ojca. Facet, który odchodził na emeryturę, odkupił od niego z zakładu po prostu tą maszynę, zabrał ją kawałek dalej gdzieś tam do domu, sobie szykował warsztacik, no i niestety ten, ten pan zmarł. I po prostu ten, który to, ten właściciel tej firmy, do której wcześniej sprzedał tą maszynę, dowiedział się, że ta maszyna będzie na sprzedaż i po prostu dał znać mojemu ojcu i mi i tą maszynę odkupiliśmy po cenie złomu z transportem do domu za około tysiąc pięćset złotych, czy tam tysiąc czterysta. No ale to mnie to około dziesięć lat temu. Wtedy to było dużo, niedużo, nie wiem. Cena myślę, że była ok. Maszyna była naprawdę w dobrym stanie. Facet był narzędziowcem, ten, który ją odkupił, a zakład po prostu też dbał o, o ten sprzęt i ten sprzęt był ok. No można powiedzieć, że dbał. Ona wygląda jak wygląda niestety z tego względu, że no niestety nie było gdzie jej składować, stała w trochę kiepskich warunkach, nieco troszeczkę gdzieś tam złapała wilgoci, aczkolwiek O ile w przypadku tokarki sprawa jest dosyć prosta, bo ona chodziła, uruchamialiśmy u gościa, wiadomo, trzeba przejrzeć troszeczkę te kable, żeby gdzieś kogoś nie zabiło coś, ale ona chodziła, normalnie uruchamialiśmy, tam zmienialiśmy sobie tam kierunki, bla bla bla, e, prawo, lewo w obroty, takie, takie na silniku, wszystko spoko. E, to tutaj ona była sprawna, ale od tych dziesięciu lat po prostu w momencie demontażu jej nie demontowałem, demontował ją dla nas ten znajomy ojca, porozpinał, to jest jeszcze szafka do tego taka tam zrobiona sterownicza. No trzeba będzie się troszeczkę tutaj tym zainteresować. To jedno, jeśli chodzi o elektrykę. Druga sprawa to oczywiście mechanika. Pojawił się, pojawił się nalot korozji tutaj na stole, pojawiło się też gdzieś tam miejscami troszeczkę zabrudzenia. Jakieś tam, no stała niestety w takim miejscu, aczkolwiek wszystko chodzi, wszystko się porusza, wszystko się kręci, no ale to już jest troszeczkę bardziej skomplikowana maszyna. Tych dźwigni jest naprawdę dużo <laughs> wszystkich, także jeśli ktoś na takiej pracował i ktoś to ogląda, może ktoś jest w stanie mi pomóc, bo się kiedyś pytałem na jakiejś grupie o D T R-kę i ktoś powiedział, to nie potrzeba D T R-ki do tego, ani do podpięcia, ani do niczego, tu nie trzeba D T R-ki, to ona po prostu to jest zwykła frezarka. Zgadzam się z tym, jeśli ktoś pracuje od dziesięciu, piętnastu, pięciu lat, dziesięciu czy tam od pięćdziesięciu na różnych maszynach, to na sto procent on tu przyjdzie i nie wiem, bo różnie, bo czasem są jedni są techniczni i podepną, a inni będą mieli obsłużyć albo jedno i drugie, także no pewnie ktoś pracował na takich, to jak najbardziej przyjdzie i cyk, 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 jazda i, i jest ok. Tu ja niestety troszeczkę będę miał problem. O ile tokarka to było chyba około osiemset kilo, tak coś mi się wydaje, o takim, o takiej wadze tu mówiliśmy, <laughs> to frezarka niestety tutaj było, żeby <laughs> nie skłamać, gość od Jejki, który ją przewoził, bo nie ma na tabliczce wagi, powiedział tysiąc sześćset, tysiąc osiemset? Tak coś mi się wydaje. Także no, no troszeczkę już cięższy sprzęt i było z nią naprawdę kupę, kupę tutaj szarpania. Także jest to sprzęt ciężki, jest miejsca mało, będzie trzeba półeczkę niestety wek albo ją przerobić. No jest, jest ciasno, ale nic nie zrobię. No, no, że tak powiem, tutaj się tego nie da tak łatwo rozciągnąć, a plany są troszeczkę też inne i projekty są też troszeczkę większe, a nie będę mówił szczegółów. Także jeśli jest ktoś, kto pracował na takiej maszynie, może podpowiedzieć nieco, podoradzić, pomóc, jak się tu za to zabrać, jak to zrobić, żeby też ten sprzęt <laughs> kogoś nie zabił, żeby po prostu tutaj przy tym móc pracować. Niech da znać, ja chętnie się skontaktuję, pogadam, coś się bym dowiedział. Kolejne słowa, które muszą paść, to po co to wszystko i czy to jest wszystko. Zacznę od tyłu, powiem tak, czy to jest wszystko? Nie, to nie jest wszystko. Jest jeszcze dokupione trochę sprzętu, którego Wam na razie nie pokażę. Jest jeszcze na ten rok plan, żeby się jeszcze doposażyć, ale po co to wszystko? Otóż ktoś, kto pracuje przy silnikach, dobrze o tym wie, w jakim to wszystko jest stanie. Mowa oczywiście o karterach, o wałach korbowych może mniej, ale też jest sporo takich rzeczy, które niestety wymagają obróbek, wymagają napraw, wymagają poprawek przed składaniem i w momencie, kiedy się No powiem tak, nie, nie chcę nikogo obrażać, ani nic, ani siebie, ani, ani ludzi, którzy pracują przy tym, ale sposoby napraw, które przez lata się działy, po prostu młotkowanie, nie młotkowanie, do tego mm, kiepska jakość, które ścianki gdzieś tam cienkie, niecienkie, wadliwe jakieś tam rozwiązania, yy, uszkodzenia po prostu powstałe w wyniku, nie wiem, krzywego wału, tak? Czyli chodzi to oczywiście o uszkodzenie ścianki, przylgnie, yy, uszkodzone otwory, uszkodzone gniazda łożysk, gwinty, tulejki wałków pośrednich i innych elementów. Jeśli ktoś angażuje się w naprawę troszeczkę więcej niż tak zwane składać i rozkładać, czyli bierzecie silnik od W S-ki, rozkładacie go, zamawiacie sobie komplet łożysk, komplet uszczelek, korbę zostawiacie, bo luz góra dół nie ma, on na boki może się kłaść, góra dół nie ma, składacie tłok, ale jakiś tam dajecie, ewentualnie może szlif za dwadzieścia złotych i składacie to i wszystko gdzieś tam młotkiem dobyć, poprawić tę tulejkę na wałku pośrednim, na żyletkę, czy tam nową gdzieś tam nadwymiar wbić młotkiem, jakoś się rozrusza. To taki sprzęt nie jest potrzebny. Jeśli ktoś chce, jest tych ludzi mnóstwo, którzy naprawdę mega robią robotę, co prawda od W S-ek też, też nie będę tu naprawdę mówił, bo jest tych ludzi sporo, ale wiodą prym junaki, junakowcy, jacyś tam od drogich motocykli, od Cyndapów, od N S U, od B M W, od niemieckich motocykli ciężkich, wojennych. To jest po prostu prym, oni wiodą prym, robią części, nawet tu lokalnie, tak, są ludzie, którzy robią silniki Magnum, e, robią e, Zyndapy właśnie, to bodajże Grudziądz, pan Paweł, e, to są ludzie, którzy takimi rzeczami jak Melchior Won, e, którzy taki, to są ludzie, którzy się, to są ludzie, którzy specjalizują się od A do Z w obróbkach tych silników, tak, od, i to takich, że faktycznie to są obróbki, regeneracje gniazd, przylgni, wszystkiego. Uważam też, że nie od razu Rzym zbudowano, a ja nie jestem <laughs> żadnym tam wytrawnym tokarzem czy frezerem, absolutnie. Ja raptem sobie gdzieś tam w szkole liznąłem trochę te takie tematy, jak tam coś nam pozwoli zrobić, gdzieś tam dotknąć, albo po prostu gdzieś, gdzieś po prostu widziałem, jak ktoś pracuje przy maszynie, albo przy, ma-, przy jakichś tam miniaturach pracowałem, tak, przy Zuchu, przy T S B, T S A. Frezarki niestety nie obsługiwałem, tak więc tutaj totalnie czarna magia, lata mi tu Francja jakaś wleciała. E, tak więc dla mnie to czarna magia, ale uważam, że dużo bardziej człowiek by się przysłużył, pracując przy takich e, karterach, wałach korbowych i tak dalej, doprowadzając to maksymalnie do stanu fabrycznego, bo bez dobrych karterów żaden silnik, nieważne ile wy pieniędzy włożycie, to będzie dalej gówno. Przepraszam za wyrażenie, ale żadne tulejki wklejone na klej, że na, osadzone na blaszkę z puszki po piwie, czy na żyletkę, czy też łożyska C trzy na wał wrzucone w luźne gniazda łożysk i wał, który wchodzi, e, że tak powiem, e, jak, jak to było? Wyluzowany w łożysko, to ten silnik, jeśli jest do cywila, tak, bo jeśli mówimy to oczywiście o cywilnych motocyklach, które gdzieś tam ktoś pyrka sobie, żeby sobie pojechać gdzieś tam na wycieczkę, to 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 nie jest to. To niestety to nie jest to i uważam, że powinno się to wszystko doprowadzać do stanu fabrycznego lub lepszego. I teraz wracając, po co to wszystko? A mianowicie po to, żeby maksymalnie podnieść tutaj jakość tych prac, które są wykonywane, wykonywać je samemu, z pełną odpowiedzialnością za swoją pracę, a nie, że tak później ktoś zrobi coś sobie średnio dobrze i później odeślę to podwykonawca, później no, no klient, który odbiera silnik i interesuje go tylko, żeby to było dobrze zrobione, tak? I, że tak powiem, pełna odpowiedzialność spada na mnie. Jego nie będzie interesowało, że komuś wyszło na trzydzieści procent coś, komu ja zleciłem i zapłaciłem walizkę pieniędzy i czekałem cztery miesiące albo coś w tym stylu. Jego będzie interesowało to, że on chce dostać silnik, który włoży do ramy, odpali i pojedzie i tam sobie będzie jeździł, tak? A nie, że gdzieś tam będzie wysłuchiwał, że coś prawie jest dobrze zrobione, no bo, no bo to tak niestety czasem wygląda, że ktoś się narobi, skasuje, a ja później jeszcze siedzę i, i tutaj i wyzywam i, i poprawiam i nie jestem ze wszystkiego mega zadowolony. O czym jeszcze warto wspomnieć moim zdaniem to to, że drugiego lipca albo trzeciego minęło dwa lata od momentu, kiedy prowadzę swoją firmę i chciałbym, żeby ta firma poszła w troszeczkę innym kierunku, troszeczkę będę chciał zmienić sobie tutaj ten zakres prac, które wykonuję i inaczej się tym zająć, inaczej do tego podejść. Nie będę mówił jak i tak dalej, bo, bo nie będziemy, że tak powiem, może karmić konkurencji, ale będziemy szli troszeczkę inną drogą i troszeczkę będę chciał to inaczej zmienić, bo nie jestem z tego zadowolony. Inaczej, jest mi po prostu ciężko, jest mi po prostu ciężko, bo utrzymuję zatrudnienie w Geofizy Toruń. Dla mnie to też jest taka odskocznia troszeczkę od tego wszystkiego, ale jakby tutaj zakres prac, to co tutaj na mnie spada, po prostu jak wracam i tak dalej i przesunięcia terminów mnie po prostu przytłacza. A zależy mi też na tym, żeby moje życie było, było fajne, żeby było takie jak ja chcę, żeby też było czas dla mnie tutaj, dla mojej żony, dla mojej rodziny, a jest w tej chwili po prostu naprawdę ciężko i muszę nad tym się tutaj troszeczkę sobie inną drogą iść, także zobaczymy, z jakim to tempem pójdzie, bo jestem tutaj pracą zawalony, ale będę chciał z tego wybrnąć i troszeczkę tu z wykorzystaniem tego sprzętu zmienić nieco profil. Jednocześnie ten film chcę, żeby był takim troszeczkę świadectwem wdzięczności dla wspierających, tak? Bo Patronite działa już naprawdę bardzo, bardzo długo i łączna kwota, która przez te wszystkie lata została tam zebrana, jest naprawdę bardzo, bardzo duża, za co bardzo dziękuję i chylę czoło wszystkim, wszystkim po prostu patronom. Bardzo Wam dziękuję. To jest właśnie, tego, tego jest naprawdę dużo, tak? Tego, co tu zostało, to jeszcze to nie, to, to, Tokarka i frezarka to nie jest wszystko. Pomijając już jakieś lekkie narzędzia, narzędzia pomiarowe, niepomiarowe, takie małe narzędzia, fajne. Tutaj mamy dowód w postaci ciężkiego sprzętu, gdzieś pewnie trzy tony prawie żelastwa, które mam nadzieję, że będą pracować, będą, będą działać, będą tutaj pomagać to wszystko dźwigać.
Żeby to wszystko było na mega, mega fajnym poziomie i mega, mega dopięte. Tak więc bardzo dziękuję wszystkim patronom. E, mojej żonie bardzo dziękuję za, za wytrwałość, bo, bo to wiadomo, ona też ze mną pojechała oglądać, też widziała, jak to wygląda. Ona się na tym nie zna, ona na tym też jakby patrzy na to i, i akceptuje to, co ja robię. Tutaj też mnie wspiera naprawdę bardzo, bardzo jej dziękuję. Dziękuję mojej rodzinie, że to wszystko też akceptuję, bo to się na wszystkich później odbija. I wszystkim klientom, i wszystkim, którzy oglądają, bardzo dziękuję, bo bez Was nie byłoby mnie tu, gdzie jestem. Aparat zabrakło mi minuty czy dwóch. Tak więc bardzo wszystkim dziękuję za wsparcie, dziękuję patronom, dziękuję wszystkim widzom, rodzinie, żonie, wszystkim. E, dzięki Wam mogę robić to, co lubię prawie, bo uwielbiam grzebać, uwielbiam najbardziej grzebać przy swoim, co prawda no niestety te dwa lata nie było za bardzo możliwości. Mam nadzieję, że to się troszeczkę zmieni. <laughs> Nie będę mógł pogrzebać trochę przy swoich klamotach i nie tylko przy swoich, ale i przy ciekawych klamotach, bo jest troszeczkę naprawdę fajnych rzeczy. No i to by było tyle. Taki odcinek mocno gadany, ale myślę, że zapowiada fajne zmiany. Troszeczkę trzeba będzie poczekać, bo ja mam dużo pracy taką, którą muszę pokończyć, muszę, muszę po prostu oddać, oddać po prostu już do ludzi, żeby mogli z tego korzystać. A na następny level byśmy chcieli wbijać, myślę, po prostu po tych zleceniach, które są zaczęte, tak skończyć, oddać, żeby ludzie mogli jeździć, cieszyć się, a ja sobie na spokojnie wtedy będę chciał iść do przodu, rozwijać się, a czy zostanę wtedy przy swoim, czy przy zleceniach, zobaczymy, bo, bo powiem szczerze, czuję, że potrzebuję odpocząć od tego też. Także ja Wam bardzo wszystkim dziękuję za poświęcony czas, życzę Wam wszystkim miłej niedzieli. No i tak jak mówiłem, jeśli przekroczymy czterysta łapek, za tydzień to mi się pewnie nie uda, ale za dwa czeka bardzo fajny silnik po zawodniku, przerobiony do sportu, W S-kowy, ze starych lat, nie żadna współczesna przeróbka. I jest pełna zgoda, żeby go rozebrać, pokazać, tak więc myślę, że warto. Rzućcie łapki w górę, czym więcej zbierzemy, tym fajniejszy będzie tego, mam nadzieję, efekt. No i co? Do zobaczyska następnym razem. Trzymajcie się wszyscy, uważajcie na siebie, udanego sezonu, no i pozdrawiam Was serdecznie, cześć.